Cześć, dzień dobry, witajcie z Krośnieńskiego Parku Maszyn. Zaczynamy sezon vlogowy, sezon 2025, meczem w Krośnie pomiędzy miejscowymi Cellfast Wilkami a wizytującą z Poznania ekipą Hunters PSŻ. Gospodarze, dwa zwycięstwa, goście, zwycięstwo i remis na trudnym terenie w Rzeszowie, więc bardzo ciekawe widowisko przed nami, mam nadzieję, chociaż zobaczymy, jak ten tor krośnieński się zachowa. Ale zanim się to zacznie, to jedziemy z materiałem, także startujemy, lecimy ogień. Patrzymy, czy jest dobrze zakopane, ale wygląda, że wszystko jest porządnie zrobione. Tor jest wyżej, banda niżej. Także tu Krosno zdaje egzamin.
Żadnych pytań o to.
Halo, halo, to mamy teraz pierwszego rozmówcę w nowym sezonie vlogowym 2025. Jest z nami Piotr Bąk, który jest rzecznikiem prasowym. Chciałem powiedzieć niedorzecznikiem, ale to bym cię obraził, więc nie jesteś niedorzecznikiem.
Ja chciał być zawsze rzecznikiem dobrych wiadomości, dobrych wieści. Oby tak było przez cały sezon, no.
Nie, ja sobie szukałem sobie, bo chciałem z tobą rozmawiać, już miałem plany takie i miałem sobie pytanie w głowie takie ułożone. Kto lepiej skacze i osiąga lepsze wyniki? Skoczkowie nasi w tym sezonie zimowym, czy jednak żużlowcy Wilków Krosno będą skakać dalej, piękniej?
Ja myślę, że tutaj zdecydowanie należy doczynić wyczyny Pawła Wąska w tym sezonie, nasz skoczek narciarski, premierowe podium, fantastyczna forma. Jego partner też, Wiśniowski, jest też partnerem Wilków. Tutaj można jakieś tam powiązania znaleźć.
Szkoda, że mi wczoraj nie powiedziałeś, jak mieliśmy wolny dzień i się nudziłem i nie miałem co robić. Tak to widzisz, może bym pojechał.
A co do żużla, no liczymy, że to będzie po prostu fajny meczyk i że nikt nie będzie miał o nic pretensji.
A tak na serio to ładnie, żeście wystartowali w tym sezonie. To tak więcej niż plan zakładał na te dwa mecze. No i przede wszystkim, co ty myślisz, że tu się to dzisiaj wydarzy bez Dimitri Berger?
Plan jest zawsze taki, żeby wygrywać niezależnie z kim, no bo liga jest naprawdę mocna, to trzeba oddać. A plan na dzisiaj? Myślę, że też zwycięstwo. To jest ekipa wygłodniałych, głodnych zawodników, głodnych tej jazdy, głodnych wilków, głodna wataha zawsze celuje w zwycięstwo.
Głodnych wilków.
Liczę na to, że pomimo tej absencji Dimitriego tutaj będzie zwycięstwo.
Ja sprawdziłem, że macie bardzo dobrze wkopane bandy. Zero po prostu, nie miałem linijki, ale to ja w oczach miarkę mam i super kopałeś łopatą, naprawdę podobało mi się.
Łopatę firmy Cellfast zawsze.
Jaki product placement zawsze, no dobrze, no to co, pozdrawiamy Piotr i życzymy wszystkim dobrego widowiska.
Tak jest.
No, vlog jest już po meczu, wiadomo, ale mamy nadzieję, że będzie fajne widowisko i będą coś się ścigać więcej niż 3 razy.
Tak jest. Taki jest plan. Życzę wszystkim dobrego meczu.
Taki jest.
Wiem, że to oglądacie po meczu, ale dobrego meczu. Tego lub następnego.
No. A my tak o skokach zagadaliśmy, bo Piotr w przerwie od żużla w zimie zajmuje się, pracuje dla portalu skijumping.pl.
Tak jest. To prawda. Oglądacie skoki narciarskie i żużla.
No, on ma zabawę cały rok, także lecimy dalej. Hejo. No i tam go widzicie właśnie. Tam jest ten Kamil Moryc. On już teraz ma innych kolegów. Jest gościem z telewizji. Zobaczymy, czy przyjdzie. No proszę państwa, znany i lubiany, tudzież i ówdzie. Mariusz jest z nami, kibic Cellfast Wilków Krosno. No i jak tam bez Berże dzisiaj? Jaki wynik?
Pozdrawiam Poznań.
I pozdrawiam. <laughs> No właśnie, bo to był ten mecz w Poznaniu, co byliśmy w tamtym roku i żeśmy balowali w Poznaniu. No to teraz Poznań przyjeżdża do ciebie i co? Jakie masz przewidywania?
Bardzo, bardzo, bardzo zbliżony będzie wynik.
Blisko remisu.
Także blisko remisu.
Mhm.
Douglas będzie szalał. Jego tor mokry, twardy.
Ty go tam wtedy chciałeś, żeby on tu przyjechał na ten sezon i był...
Niestety nie dało się.
Nie dało się namówić. Juniorzy muszą zrobić u was robotę i zastąpić Francuza.
Nie zrobił.
Nie zrobią. Oni się zachowują tak, by tego toru nie znali w ogóle.
Ale może jest inny, bo tak widziałem, że tak ładny dzisiaj jest tak.
No być może, no. Może Piotrek coś zrobi, a Szymon, słaby Szymon jest w tym roku.
No nic, no zobaczymy. Czyli, ale co, blisko remisu seniorka pociągnie.
Blisko remisu.
Dobra, lecimy. Leją strasznie wodę. To dobrze czy niedobrze?
<laughs> No dobrze dla seniorów.
Mhm. A ta trybuna to widać, że rośnie w oczach, to na kiedy tam, kiedy ją skończą?
No troszkę rośnie, nie wiem, <clears throat> 2026 chyba.
Czyli za rok będziemy się tam bujać po tej trybunie.
Prawdopodobnie za rok.
No dobrze, panie Mariuszu, no to miłego dzionka, meczycha i tak dalej, i tak dalej. I do następnego, może go gdzieś jeszcze spotkam kiedyś na jakimś materiale.
<laughs> Dziękuję i wzajemnie.
No i tak, no i mamy dosłownie no 45 minut do meczu. Krosno jak zawsze dla mnie przyjazne. Pamiętam ten rok w sezonie PGE Ekstraligi, kiedy tutaj mogłem w ramach współpracy z Ekstraligą być na każdym meczu i super było wtedy, także ludzie świetni, klub dobrze zorganizowany, no tylko żeby widowisko jeszcze było, ale to na dzisiaj zacieramy ręce, żeby właśnie tak było. No, lecimy dalej. Krosno nieustannie ma chyba jedną z najlepszych stref okołożużlowych w lidze, czy w ogóle w Polsce. Bo można się jak cię żużel nie interesuje, możesz sobie poskakać na dmuchańcu na przykład. Albo położyć się na leżaczku. Jakby było nudno, ale dzisiaj nie będzie. To wiemy już.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
Osłabione wilki dały radę. Przed 15 biegiem jest 48 do 36. 12 punktów. To jest już bez Dimitri Berger w składzie. No, no, szacun.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that. Oh. Now save me, 'cause I don't need saving. It's like a parent I've been chasing. All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough.
Don't wanna test your luck with me.
Jest ze mną Kuba Jamróg, chociaż nie wiem, czemu go w sumie muszę przedstawiać, jak nie muszę. Kuba, łatwiej by, po punktach wydawało się, że jest łatwo, chociaż mieliście teoretycznie, no nie teoretycznie, osłabiony skład, a nie było tak źle, ale to tylko z zewnątrz, a z toru?
Z toru? No tak, dokładnie. To nie było tak jak na sucho widać po wyniku, jakby ktoś meczu nie oglądał. Była walka, dało się wyprzedzać, było świetne ściganie, świetna atmosfera na stadionie, wynik na początku był bardzo blisko, później już złapaliśmy ustawienia i tak zwanego cuga i szliśmy po swoje. Uzupełniliśmy brak Dimiego, świetnie pojechała nasza młodzież, gratuluję im bardzo za to i tyle. Na tym polega siła drużyny, żeby się uzupełniać.
No właśnie, dzisiaj było sporo tego wyprzedzania. Tor się z swojego punktu widzenia diametralnie różnił od tego ostatniego meczu.
No proszę zobaczyć na czasy, to chyba mówi samo przez się, aczkolwiek kurczę, no zmieniam, no, na pewno był inny, aczkolwiek no mówię, był fajny też, ostatnio też nie było tragedii, było ciężej jak dzisiaj, ale no dzisiaj było tak przyjemniej. <laughs>
Mhm. Czyli tak nie bardzo tęsknicie za Dimitri.
Nie, to nie jest tak, to nie jest tak, czekam na niego z utęsknieniem, kuriozalna sytuacja dla mnie jest, jeśli chodzi o regulamin, no ale nie pierwszy raz mamy jakieś takie dziwne rzeczy. Na szczęście obroniliśmy się, bo było bardzo dużo gadania, gdybyśmy ten mecz przegrali.
Mhm. Już się zadomowiłeś tutaj w Krośnie, bo kibice to cię chyba już uwielbiają.
<laughs> Znaczy sympatia krośnieńska do mojej osoby była od zawsze, tak, no jestem już jakiś taki lokalny mimo wszystko, co prawda inne województwo, ale to najbliższe, tak, i zawsze jak tu przyjeżdżałem, zawsze ta duża sympatia w moim kierunku była i prosili mnie od paru lat, przyjdź, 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 no to mówię, no to przyjdę w końcu i jestem i dziękuję im za tą świetną energię, bo niesie ona nas i świetnie mi się jeździ dla całego stadionu, to jest niesamowite. Moja rodzina też przyjeżdża na mecze, żona, dzieciaki, znajomi. Świetna sprawa.
Mhm. To jest ta maksyma, że południe się ma trzymać razem podobno, tak mówią.
No, może i tak, no.
A nie na północy, na południu tak mówią.
No tak. No każdy tu narzeka, jak przyjeżdżają, to jak droga, iść weź mi nie mów, ileż tu można jechać.
Prościutko, w prawo i w lewo i znowuż prosto.
My się śmiejemy, bo ja tutaj zaraz za niedługo się wybieram rowerkiem, kurczę, także inna historia. Cieszmy się, że na tej naszej ścianie tutaj dolnej mamy świetny ośrodek, niesamowity i cieszmy się. To nie jest tak, że tylko świat się zaczyna gdzieś tam koło Warszawy.
To tak na koniec jeszcze wybiegacie, inaczej, jak bardzo wybiegacie do przodu i na co stać Wilki w tym sezonie, bo początek jest piorunujący, czy po prostu z meczu na mecz, jak to zazwyczaj mówicie?
No tak, tak mówimy, trafiłeś. <laughs> Już nie jeden wywiad widzę przeprowadziłeś, więc już znasz te stałe odpowiedzi, ale co ci mam powiedzieć, to są stałe schematy psychologiczne, to nie jest jakieś tam wymówki, tylko tak jest, tak?
Ja teraz się skupiam na najbliższych swoich zawodach, mam troszeczkę luzu, teraz nie jedziemy za tydzień. Mam starty gdzieś w jakimś turnieju towarzyskim, zaczyna się Liga Szwedzka, na tym się troszeczkę koncentruję, a przy okazji zawsze tam się przemyca różne gdzieś przemyślenia czy testy innych silników, które nie dostały jeszcze szansy, a jest ich sporo. Ale gdzieś z tyłu głowy już gdzieś powoli jest ta marchewka nastawiona, jest tam BYD, <laughs> czyli Bydgoszcz.
No Bydgoszcz. Dobrze, dziękuję ci bardzo, pozdrowienia dla ciebie, dla całej rodziny, także wszystkiego dobrego.
Dziękuję, pozdrawiam.
No i inny z bohaterów tego meczu, nie powiem, że przedziwnego, ale przefantastycznego dla Wilków w osłabieniu, Piotrek zastąpił Dimitri Berger rewelacyjnie. Jak to zrobiłeś?
Kurczę, no pojechałem po prostu swoje. Nie no, szkoda, że Dimiego nie było, ale dla nas, dla mnie, dla Szymona plus, bo dostaliśmy więcej biegów. Po prostu musieliśmy to udźwignąć i wygrać mecz. Na szczęście się to udało <laughs> i fajnie, bo ja jestem zadowolony, więcej jazdy, złapałem sobie luzik, dostałem próbę toru. Czego chcieć więcej?
Ale stresowałeś się, bo ten ostatni mecz tak średnio wam jako formacji juniorskiej wyszedł i tak biłeś się z myślami, co to może być dzisiaj, bo... No właśnie, no i co sobie myślałeś przed meczem, bo...
Starałem się uciekać od stresu. Starałem się zająć głowę czymś głupim takim, <laughs> pośmiać się, pośmieszkować. Co wiadomo, że zawsze jest stres i nie da się od tego uciec. Miałem taką fajną motywację po ostatnim meczu, bo nie wyszedł on tak jakbym chciał, a wiem, jaki jest mój potencjał i wiem, co mogę robić. I dzisiaj na szczęście mi się to udało.
A to jakie żarty robiłeś albo jakiego stand-upu słuchałeś?
A to się tak śmiejemy z mechanikami. Takie nasze głupie, głupie żarciki. <laughs>
Byle szukać sposobu na rozluźnienie, rozumiem.
Tak, byle czegoś się złapać śmiesznego i tyle.
A te punkty, ta szybkość, no bo ty byłeś pierońsko szybki, kurczę, na początku, to wynikała bardziej ze sprzętu czy toru, bo inny był, no.
Tor był pode mnie, nie będę ukrywał, lubię taki tor.
Sam robiłeś.
Doglądałem. <laughs> Nie no.
<laughs> Po nocach.
Tor był fajny pode mnie, nie będę tego ukrywał. A za moje jednostki odpowiada od tego sezonu pan Marmuszewski. I jestem szybki.
Nie Martuszewski.
Marmuszewski.
Dobra, żartowałem.
<laughs> I jestem szybki w każdym torze, tylko muszę to po prostu opanować i będzie ok.
Lekcje z krosa się przydają zawsze, nie? Tego nie zapomnę, jak Piotrek mi opowiadał o tym krosie.
Wiadomo, wiadomo.
Piotr, a to tak na koniec, gdzie ty sobie poprzeczkę w 2025 roku zawieszasz? Tak indywidualnie.
Poprzeczka jest zawieszona wysoko, jak zawsze przed sezonem. Staram się po prostu nie łapać na tym, że po jakimś dobrym występie odlatuję i bastuję po każdym meczu. Dzisiaj się trochę pocieszę i po prostu jutro mam kolejny mecz i muszę jechać ze spokojem.
Chcę wygrywać biegi, wszystkie jakie się da, ale szczególnie ważny jest dla mnie fun z jazdy, bo gdy to odczuwam, to jest mi luźniej, wygodniej i fajnie się czuję na motorze.
No to tego ci też w sumie życzę, żeby to się trzymało. Gratuluję jeszcze raz. No i wszystkiego dobrego. Ty coś urosłeś, bo jesteś jakoś wyższy.
Nie, nie, cały czas 180, już nie rosnę, jest cały czas.
No dobra, Piotr Świercz.
Odpowiedni wzrost mężczyzny. <laughs>
No dobra, pozdrowienia Piotr Świercz, tyle dziękujemy, heja. Halo, halo, nie zgadniecie, albo że zgadniecie, kogo tutaj spotkałem. Jest Kacper, oświetlony w słońcu i uwielbiany przez krośnieńskich kibiców, którzy chcą, żeby wrócił na tor.
Nie no, wróciłem teraz we wtorek, pojeździłem parę kółek, ale
No i jak się czujesz właśnie?
na torze się dobrze czułem, ale zdecydowanie waga mi przeszkadza.
Jeszcze nie jest tak źle, to ja bym miał gorzej.
<laughs> No ale wiesz, jak jeździłem, miałem przynajmniej te 15 kilo mniej, więc odczuwałem podczas jazdy, że jednak szybciej się męczę, ten motocykl ma dosyć ciężko.
A to jest tak, że jak się jest zawodnikiem, to się bardziej tak skupiasz i pilnujesz, żeby, nie wiem, tam hamburgera nie zjeść? O to mniej więcej chodzi?
W sensie, no jak byłem zawodnikiem, no to trzymałem tą dietę. Zawsze ja i tak byłem z tych jakby cięższych zawodników, bo nawet gdzieś tam jak mega dużo chudłem, to no nie mogłem zejść poniżej na przykład 72-3 kilo, bo po prostu mój organizm już był taki wycieńczony, że ciężko mi było i no też genetyka trochę po ojcu, więc ojciec zawsze też był duży.
A to nawet już kiedyś mi mówiłeś właśnie, że tam miałeś, zawsze z tą wagą musiałeś się pilnować, ale to już pomijając to, ja mam nadzieję, jeszcze trzymam kciuki, że cię jeszcze na to, że kiedyś na żywo zobaczę, także...
No teraz jakby sam dla siebie muszę troszkę tej wagi zrzucić, bo już naprawdę jest ciężko.
Ja coś o tym wiem.
Że tak powiem, jest grubo. <laughs> Więc sam dla siebie teraz właśnie wracam do Ostrowa, prosto z Krosna jadę do Ostrowa i no i teraz ten tydzień mam troszkę intensywny, ale znajdzie się czas na trening, także...
No właśnie strasznie jesteś zapracowany. Raz Poznań, tu Ostrów, tam czasem do LSD wejdzie do nas. Także.
No tak, jutro mam srebrny kask w Opolu, we wtorek mam mini żużel, w środę mamy w Ostrowie DMPJ, w czwartek ja mam mini żużel albo pitbike'i. W piątek wjazd do Rzeszowa, sobota Rzeszów, w niedzielę może będę w domu.
A słuchają się? I dużo masz tego na rybku?
No jest dużo ogólnie, bo na mini żużlu ostatnio było 12, ale nie było wszystkich. I na pitbike'u było chyba podobna ilość, ale i tak też nie było wszystkich, więc no wiadomo, że też rodzice czasami mają pracę, popołudniówkę, że nie każdemu zawsze będzie pasowało, ale no jest dużo.
No to fajnie, no to się cieszę, ja w sumie trochę jestem zaskoczony, bo myślałem, że tak, ale bardzo dobrze, że jest zainteresowanie. A tak na koniec, Czemu to Krosno wygrało w osłabieniu? Czego to zabrakło gościom, myślisz?
Lidera tak naprawdę też wiadomo, że w przeciągu w trakcie meczu, no to bardziej się tu skupiałem, żeby pomóc Norikowi, bo jakby męczył mnie całą zimę, żeby mu pomagał i wymęczył, więc fajnie się nam współpracuje. Też Norik zdecydowanie no, tych punktów więcej przewozi niż to było chociażby w zeszłym roku w Rybniku. No dzisiaj troszkę gorzej, ale no też nikt nie oczekuje od niego tam dwucyfrówek.
No i wiesz, trudny tor też.
Wiadomo, że tak, no dokładnie, więc no co zmieniliśmy dzisiaj, a zrobiliśmy jakby dwie zmiany w dwóch biegach, no to przewoził zera, więc ten silnik jest bardzo czuły, na którym dzisiaj jeździł i co próbowaliśmy coś to nie pasowało, a jak wracaliśmy do tego, co ustawiliśmy na początku, to były punkty z tego, więc no trzeba dziś znaleźć złoty środek, żeby przy jakiejś tam drobnej zmianie tych punktów było jeszcze więcej.
No. No to ja trzymam kciuki, bo Norik fajny gość i taki sympatyczny bardzo, także, ale dobra, Poznań jedzie fajnie w tym sezonie, u progu tego sezonu, te wyniki tak troszeczkę zakłamują może rzeczywistość. Kacper, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, no i tam powodzenia z tymi rzeczami, o których mówiłeś na początku.
Tak, dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że do zobaczenia jeszcze.
Do zobaczenia, no. No i moi drodzy, tyle z Krosna. Słyszeliście, widzieliście. No i jednak muszę jeszcze raz <laughs> nagrać to zakończenie tego vloga, tego odcinka, bo gdzieś posiałem wczoraj mikrofon i się nagrało jak się nagrało, czyli tam nic nie słychać, także nagrywam dzień później, kiedy zobaczyłem pliki, przejrzałem, jak one wyglądają i przed montażem nagrywam dla Was końcówkę, dziękując jednocześnie oczywiście za to, że dotrwaliście do końca, że obejrzeliście ten odcinek. Oczywiście, jeśli zostawiliście kciuka w górę, albo komentarz, albo zostawiliście subskrypcję, to w ogóle super miodzio i za to Wam bardzo serdecznie dziękuję. A sam mecz, kto widział, ten widział. Krosno bez Dimitriego Berger pokonuje nadzwyczaj, nadzwyczaj wysoko gości z Poznania. 52-38 to jest wynik kosmiczny. No jeśli dojdzie do składu, wróci Francuz, no to Wilki będą przynajmniej na swoim torze nie do pokonania, być może odważnie, ale jeśli tam jeszcze obudzi się Szymon Bańdur, no to kto wie. Bardzo sympatyczny mecz, pełny stadion, Krosno jak zazwyczaj, jak zawsze, bardzo przyjazne, tor blisko rewelacji, naprawdę niedużo brakuje do świetnego widowiska. To było dobre, ale myślę, że jeszcze da się coś więcej wyciągnąć z tego toru.
Dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się bardzo ciepło. To nie był ostatni vlog tego sezonu, ich będzie więcej. No i co? Chyba tyle. Jeszcze Wam pokażę Piotrka, który krzyczał mi podczas tego zakończenia w Krośnie, które właśnie jest ze słabym dźwiękiem. Także jeszcze Piotruś i no i lecimy. Pa!
Wataha!
No, widzicie?